Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich w ten piękny poniedziałeczek. Troszeczkę mam głos taki dziwny, ale myślę, że to przejdzie za parę dni, bo to chyba przez to, że za dużo gadam, nie? To mamy kolejną dostawę kabelka 35 spawalniczego, bo to już u nas skończył się. Z tej końcówki robię kabelki rozruchowe 35. I powiem wam, że dopiero dzisiaj zauważyłem, że tu jest podwójna tasiemka miedziana. Myślałem, że tu jest pojedyncza, ale dzisiaj zauważyłem, że jest podwójna. Dziwnie to brzmi, ale tak jest. Mówię wam prawdę, że nie wiedziałem od początku, ale jest. No i co, teraz jeszcze tylko żabki przykręcimy do plusika, dodamy torebkę i będzie zestawik gotowy. Martynek tu sprzątania robi, żeby porządek był na firmie. Mamy wiatr, ucieka u ciebie.
O, poradzimy sobie z wiatrem. O, trzymaj. O.
I co, Martynko, jak weekend minął?
A w porządku, Wady.
Coś tam było ciekawego?
Jak zawsze coś. W sobotę na fajrant to widzisz. Montaże. A w niedzielę spokojnie.
Odpoczywałeś, nie?
Tak.
To fajnie. A co tu Mieszko robi? Mieszko, co tam u ciebie?
U mnie? Nic.
Co tam robisz? Widzę, papierów dużo masz.
Zamykamy cały miesiąc, wiesz, Ładuś?
Dużo roboty, co z tymi papierami?
Nie, normalnie. Normalnie działamy spokojnie.
A weekendzik jak u ciebie minął?
Odpoczęliśmy troszkę. No i nic ciekawego, no co? Weekend jak weekend, w sobotę w pracy, w niedzielę w domu i w poniedziałek w pracy. To co?
Tak jakby nie było tego weekendu.
Dokładnie, Ładuś. Ty, Ładuś, coś balowałeś ten weekend, chory jesteś, słyszę.
A za dużo gadam.
No, za dużo gadasz, no właśnie. No nic, no. Działamy, robimy powolutku, wiesz?
To dobrze, to nie przeszkadzamy.
No, no nie.
U mnie tu już kabelki ogarnięte. Kabelek 35 już nawinięta na swoje miejsce.
Na stole w miarę porządek. Również jeszcze dokupiliśmy kabelek dziesiątkę czerwoną, bo końcówka u nas tu jest. Leży, czeka. A dzisiaj dokupiliśmy jakieś 50 metrów. Można tak powiedzieć u sąsiada naszego, bo przez drogę mamy sklep elektryczny, hurtownię. No i co, mamy też jeszcze jedną dobrą nowość, nowinę, bo nasz szefunio już wrócił z wakacji. On już od rana coś tam robił z papierami, bo zamykamy miesiąc. Dużo jest roboty z tymi papierami. Później jeszcze pojechał do Kamienia. Czyli po wakacjach i już w biegu cały dzień.
Nowe spinki zrobili tak.
Co Mario, to zobacz, Ford Kuga, nie? A tak zabudowali wszystko.
No i zobacz. Mały śrubokręcik trzeba.
Co to trzeba filterek wyjąć? Nie, akumulatory później już wyciągniemy. Tak schowany w podszybiu.
Patrz.
Głęboko. Fordzik.
Ósemeczka by mi się zdała tu do tego. I teraz nie ma. Aha. O, jeszcze panie tu, jakbyśmy doszli, złapali go tu za wsiasz. O, już wyszedł. Już jest nasz. Tu delikatnie odchylimy. O. Tak, chodź tu. Tu go odłożymy. O. Niech czeka na bocznym torze. O. Pokręcimy. O. Już mamy odpięte. Dobra, trzeba odkręcić tą śrubkę, przynajmniej ją popuścić tu. O, widzisz, ładnie tu trzeba się dostać, zobacz. O, ledwo, ledwo. O.
Do mocowania?
No. O, dobra. Ale już się dostałem. To teraz muszę ją jakoś wyjąć. O. Pokaż, pokręcę tu ręką. Fajnie, bo idzie dobrze. Nie idzie ciężko. To jest nowy samochodzik. Co sądzisz, Wadi, o tym samochodzie? Czym nowszy?
Tym gorszy. <laughs>
Aha.
No wiesz, samochodzik jest dobry, ale co, zobacz jaki skomplikowany, ile wszystkiego, czujników różnych.
Tak, gorsze dojście, widzisz. O.
Ja mam stary samochód i najlepszy mam.
Trzeba wszystko. I w drodze sobie poradzisz z nim, nie?
No i bez ładowania jeździ i takie, takie i...
No, tutaj. Patrz, nawet. O.
Jak jeden tak ostro powiedział, jak nawet nasikasz do zbiornika i tak pojedzie.
O kurczę.
<laughs>
No ale chyba tak nie próbujesz, Wadi.
No nie, no gdzie? <laughs>
No. To tak przenośni chyba powiedział.
No.
O, panie, uhaczył się przewód. Panie.
To klemę nie da się ściągnąć?
Bo ten krótki przewodzik. O, tu mi haczy tu, muszę go wypiąć sam. O, dobra, może poczekaj. O, teraz może tu dojdę. O. Nie w tą stronę. O. I teraz ją tu. Patrz. Chodź tu, Miniu. Tak ciasno, że jak widzicie, że nie można nawet podnieść klemy do góry. O. Dobra, ale sobie poradziliśmy.
Mamy go.
Jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych, nie?
I to proszę Państwa, 45 tydzień, 17 rocznik. I co, tego byka będziemy tam wsadzać do dziury? Banerek EFB. Taki byczek. 75 amperogodzin, 730 rozruchu.
O, tu gumkę, tu gumkę i tu było takie. O, jak mówisz do niego, to on sobie sam wchodzi na swoje miejsce. O, cyk. Przewódeczkę. Tutaj, o, żebyś widział.
Nie spadnie?
Myślę, że nie, no. Patrz, mruczy jak kotek, jak to bardziej mówi.
Złapiemy.
Tu ma ten.
Jak pciulka bzycze.
A, patrz. Troszkę mało, nie?
Ale nowe samochody tak ładują.
No, inteligentny
Ubrałem cieplejszą bluzeczkę, bo na dworze troszeczkę zimno jakoś dzisiaj. No cóż, zabieramy się dalej my do roboty. Życzymy wam dużo zdrówka, życzymy wam miłego dnia. Wszystkiego wam dobrego. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze i pa.